Cześć, witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przetestujemy sobie pewien trik, sposób na opadającą powiekę. E, jakiś czas temu już Wam mówiłam na Instagramie, że e, coś testuję, ale nie chciałam powiedzieć Wam co. E, także wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym filmie. Miałam w planach e, stosować to e, kilka razy w tygodniu, codziennie, żeby zobaczyć, czy ten efekt będzie trwały, czy będzie się utrzymywał. Natomiast e, niestety zapominałam o tym i no nie udało mi się tego w ten sposób przetestować. Także dzisiaj przetestujemy sobie tylko, czy efekt jest widoczny bezpośrednio po. Także na początku obejrzymy sobie ten filmik. Według filmiku to jest lifting górnej powieki i uniesienie brwi. Dobra, i będziemy testować na tym oku, dlatego że tutaj powieka opada mi o wiele bardziej. Postaram się teraz patrzeć na wprost, nie napinać czoła, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda normalnie. I lecimy. Umieść nasadę dłoni pod brwiami, bliżej zewnętrznego kącika. Tutaj ta dziewczyna tak przyciska to. I zamykamy dwadzieścia trzydzieści razy. Dobra, trzydzieści razy zrobione. Następnie przytrzymaj zamknięte przez około dwadzieścia sekund. Mam e, jakby rozluźnione mięśnie, ale faktycznie ta brew jest uniesiona. E, co dalej mamy zrobić? Przy, e, teraz ćwiczenie powtarzamy jeszcze raz, przesuwając nasadę dłoni bliżej wewnętrznego kącika oka. Czyli tutaj. I zwróć uwagę, by cała dłoń leżała na czole, lekko je uciskała. Dobra. I dwadzieścia sekund zamknięte oko. Dobra, gotowi, ale to w ogóle dziwnie <laughs> wygląda w kamerze. Ło. Czuję jakby, że ta brew jest e, uniesiona, w sensie czuję takie lekkie napięcie tutaj. I też ta moja powieka e, trochę mniej jest opadnięta. Powiem Wam tak, miałam taki okres czasu, że chyba przez tydzień czy przez dwa tygodnie starałam się w miarę regularnie robić to ćwiczenie.
I faktycznie miałam wrażenie, że moja powieka mniej opada, natomiast nie wiem, czy to nie był efekt po prostu placebo. Także koniecznie spróbujcie na sobie i dajcie znać w komentarzach, czy u Was to działa. No ja widzę taki e, lekki lifting, zwłaszcza że naturalnie nie umiem podnosić tak mocno tej brwi. No a teraz widać taki lekki lifting. Ćwiczenie też było dość szybkie, także super. E, jedyne co Wam polecam, to ja z reguły opieram sobie po prostu łokieć o stół, dlatego że jak trzymam rękę w górze, to po prostu mnie to boli. Także jeśli Wam się podobało, jeśli chcecie więcej takich testów, koniecznie dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!